Witajcie, nazywam się Magda, a to jest Kropka. Ja jestem architektem i w ramach tego wideobloga będę Wam przybliżać zagadnienia związane z architekturą naturalną, ekodesignem oraz tym, jak podejść do zagadnienia budowy swojego naturalnego, zdrowego domu. Podzielę się również z Wami moimi eksperymentami związanymi z klepiskami i tynkami, które przeprowadzam w ramach swojego domu. Dzisiaj postaram się rozwiać wątpliwości, które większość osób ma po raz pierwszy spotykając się z najbardziej popularną w Polsce technologią budowania naturalnego, czyli technologii z użyciem sprasowanych kostek słomy. Technologia ta polega na używaniu kostek słomy w ścianach jako izolacji bądź jako materiału nośnego. Jedną z pierwszych obaw, jaką większość inwestorów posiada, jest to obawa taka, że ten dom zjedzą po prostu myszy. Słoma, podobnie jak pozostałe ogólnodostępne materiały izolacyjne na rynku, jest fajnym miejscem do zamieszkania dla myszy lub innych gryzoni. Aby tego uniknąć, należy zabezpieczyć ścianę, podobnie jak w przypadku innych technologii, dobrze wykonanym tynkiem i siatkami w dolnej partii ściany i to wystarczy. Także nie ma obaw. Kolejną obawą bardzo często spotykaną jest to, że osoby, które pierwszy raz spotykają się z tą technologią, myślą, że te domy są łatwo palne. I to jest jedną z głównych przyczyn, z powodu których się nie decydują na budowę w tej technologii. Nie jest to do końca prawda. Prawdą jest, że słoma w stanie sypkim jest materiałem łatwo zapalnym. Natomiast już kostka sprasowana słomy, podobnie jak książka telefoniczna, jest trudna do spalenia. Jeżeli chodzi o odporność pożarową ściany z użyciem kostki słomy, to tak naprawdę odporność pożarową uzyskuje ona dzięki tynkom i odcięciu powietrza, które miałoby dojść do słomy podczas zapalenia. Taka ściana została zbadana w Wiedniu w Instytucie Pożarnictwa Doświadczalnego I wykazała ona odporność ogniową 90 minut, co mówi nam o tym, że przez 90 minut stawiała opór ogniowi w swoich parametrach nośnych i tak dalej. Jest to super wynik, dlatego dobrze wykonana ściana z dobrymi tynkami nie jest palna, jest materiałem trudno zapalnym. Kolejną obawą, która jest najczęściej spotykana, jest to, że taki dom nie jest trwały i na pewno w ścianach powstaną grzyby oraz że ściany zbutwieją. Wiadomo, że słoma jest materiałem organicznym, więc pod wpływem wilgoci ulega biodegradacji. Aby uniknąć takiego procesu w ścianach, należy podczas budowy zachować odpowiednią wilgotność słomy. Nie należy jej zalewać, nie należy instalować mokrych kostek słomy w ścianach. Jeżeli będziemy przestrzegać tych podstawowych zasad, to nasza słoma jako materiał budowlany będzie elementem bardzo trwałym. Najstarszy w Europie dom z użyciem kostek słomy ma teraz około 100 lat i ciągle ma się dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Opowiem Wam o obecnie najbardziej popularnych na rynku technologiach budowania naturalnego, z których możecie wybrać podczas budowy swojego domu. A teraz prosiłabym Was, abyście zasubskrybowali ten kanał. Nie zapomnijcie dać mi lajka, również na Facebooku, profil ekodama. Możecie odwiedzić również moją stronę internetową, która obecnie jest w przebudowie, ale już teraz znajdziecie tam wiele cennych informacji. www.ekodama.pl. Dzięki.